Kolejny demon następnie.
Pierwszym etapem rozwoju mężczyzny jest etap ukochanego syna. To jest moment, w którym młody chłopiec szuka odpowiedzi na pytanie, czy jestem ważny, czy innym na mnie zależy. Potrzebuje potwierdzenia tego, szczególnie od swoich rodziców, od swojego taty, że tak właśnie jest. Niech taką pomocną ilustracją do poszukiwania odpowiedzi na pytanie o miłość ojca będzie obraz Powrót syna marnotrawnego Rembrandta. Artysta namalował go pod koniec życia jako ostatni po, po śmierci swego syna Tytusa. Nie mamy oczywiście dzisiaj czasu, aby omawiać to arcydzieło malarstwa, ale chciałem zwrócić uwagę na jeden szczegół. Jak się przybliży dłonie, którymi ojciec obejmuje swego marnotrawnego syna, to widać wyraźnie, że one są różne. Jedna jest wyraźnie taka, taka męska, taka, taka większa, twardsza, a druga, druga jest delikatniejsza, kobieca. No, oczywiście Rembrandt wiedział, jak się maluje dłonie, to nie, to nie jest przypadek i interpretuje się to tak, ja zresztą się z tym zgadzam, że chciał nam wskazać, pokazać, że człowiek potrzebuje, że, że ten syn potrzebuje zarówno męskiej, twardej ręki, jak i też tego pierwiastka kobiecego. I to oczywiście w życiu się może różnie, różnie ułożyć, ale, ale chciałbym zachęcić innych mężczyzn, żebyśmy też okazywali to, to taką właśnie delikatność uczucia swoim małym dzieciom. Nie znamy się, ale zakładam, że jesteś ojcem, może przyszłym ojcem. I w każdym odcinku będę miał dla ciebie jedno zadanie. Dzisiejsze zadanie polega na napisaniu listu do jednego z twoich, z twoich dzieci. Chodzi o napisanie listu w taki sposób no, tradycyjny, długopisem na, na, na kartce. I napisz proszę ten list nawet wtedy, gdy twoje dziecko jeszcze nie potrafi czytać. Iście opisz, co to dla ciebie znaczy być, być ojcem, jak dziecko dla ciebie ważne, że zawsze je wysłuchasz, że, że jest po prostu no, takim oczkiem w twojej, w twojej głowie. Mamy tutaj listę jakichś, jakichś sugerowanych może podpowiedzi, jakichś, jakichś tematów, ale, ale oczywiście możesz to zupełnie inaczej, jakimiś własnymi słowami napisać. I tutaj może taka uwaga techniczna. Unikaj proszę sformułowań tak, ale, czy komunikatów ty, ty zawsze, ty ciągle, ty nigdy. Jeżeli powiemy do dziecka, no jesteś wspaniałym uczniem, ale ostatnia klasówka z biologii poszła ci bardzo słabo, to dziecko zapamięta tylko tę drugą część. Znaczy nie, nie usłyszy tego i nie będzie, nie będzie pamiętać, że, że jest dobrym uczniem, tylko skupi się na tej nieudanej klasówce z biologii. Więc w ogóle nie używajmy tego typu sformułowań.
Dziecko nie zapamięta szczegółowych sformułowań tych słów, które zawarłeś w liście, ale zapamięta to, co czuło, gdy czytało twój list. Lew Tołstoj w powieści Anna Karenina napisał, że wszystkie szczęśliwe rodziny są do siebie podobne, a te, każda nieszczęśliwa rodzina jest nieszczęśliwa na swój sposób. To zdanie jest genialne, bo ono pokazuje pewną prawdę, że istnieją pewne uniwersalne zasady tego, jak budować szczęśliwe rodziny, jak budować, jak budować szczęśliwe małżeństwo. I, i chciałbym, abyśmy się na tym właśnie skupili. I pisanie listu to jest jedna z takich właśnie zasad upewnienia dziecka, że jest kochane i dlatego to jest takie ważne. Róbmy to, co inni robią dobrze, wtedy również my będziemy dobrymi, szczęśliwymi mężami i ojcami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli uznasz, że ten film jest wart tego, aby inni mężczyźni go też zobaczyli, to proszę polub, skomentuj, prześlij dalej i zasubskrybuj mój kanał.